Jeżeli nadal uważasz, że zadanie z dynamiki to jest czarna magia, w takim razie zobacz ten filmik. W tym zadaniu musimy poprzez kinematykę dojść do policzenia przyspieszenia, a potem rozpisać równanie wektorowe związane z siłą wypadkową i policzyć mi, czyli współczynnik tarcia. A więc na samym początku, jak zawsze, wpisujemy sobie dane zawarte w zadaniu, czyli nasze v początkowe równe 9 metrów na sekundę, v końcowe równe 4 metry na sekundę oraz naszą drogę równą 25 metrów na sekundę, czy oczywiście 25 metrów. No i nasze, możemy skrócić się o g, czyli 9,81 metra na sekundę kwadrat. Ok, w kolejnym kroku musimy poprzez kinematykę policzyć przyspieszenie, które jest nam potrzebne. Mamy tak, VK, V początkowe, drogę, więc nasuwa się na taki pewien wzorek, który już pokazywałem nieraz na lekcji, po prostu jest on bangerem, czyli VK równe V0 kwadrat plus 2AS. Z tego wzoru po przekształceniu uzyskujemy, że A jest równe VK kwadrat minus V0 kwadrat przez 2S. Jest to równe 1,3 metra na sekundę kwadrat. Ok, mam przyspieszenie, a więc zatem możemy teraz zabrać się za równanie siłą wypadkową. No, równanie jedyne co mamy, to oczywiście będzie tarcie, ponieważ to ono działa w tym zadaniu wyłącznie, nie mam innej siły. Czyli po rozpisaniu będzie to tak, m razy a równa się m razy g. Przypominam, tarcie to jest nacisk razy współczynnik tarcia. W naszym przypadku nacisk to jest ciężar, czyli m razy g razy mi. M się skracają po obu stronach, zostaje nam, że mi jest równe przyspieszenie przez oddziaływanie grawitacyjne, co po wstawieniu do działania otrzymam wynik 0,135, mniej więcej około. I to jest odpowiedź do tego zadania.